Wieczór, kochani. Witam Was serdecznie, oczywiście w miesiącu grudzień i oczywiście z naszą grudniową książką Księga Świąteczna. Dzisiaj mam dla Was troszeczkę takich opowiadań, co, jak i dlaczego robimy podczas świąt, a żebyście mieli taką większą wiedzę na ten temat. Może będą ciekawostki, o których wcześniej nie słyszeliście. Zaczynajmy. Wieczerza wigilijna. Słowo wigilia oznacza czuwanie, a także dzień poprzedzający inny dzień, zwykle świąteczny. Jest związane ze starym chrześcijańskim zwyczajem oczekiwania przed każdym wielkim świętem. Szczególną wigilią jest Wigilia Bożego Narodzenia. Ludzie obchodzą ją, jedząc razem z najbliższymi uroczystą kolację. Sygnałem do rozpoczęcia świętowania jest pojawienie się na niebie pierwszej gwiazdki, symbolizującej biblijną gwiazdę prowadzącą trzech króli do nowonarodzonego Jezusa. W wielu rodzinach kolacja ta rozpoczyna się od odczytania fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza, wspólnej modlitwy, życzeń, którym towarzyszy dzielenie się opłatkiem. Stół zastawiony jest obficie. W Polsce zachowano tradycję dwunastu dań postnych, czyli bezmięsnych. Pod obrus gospodarze wkładają niewielką ilość siana, która przypomina, że miejscem narodzin Chrystusa była stajnia. Dawniej na wsi podawano bydło w oborze kawałki, bydłu w oborze kawałki specjalnego różowego opłatka, a także resztki potraw z wigilijnego stołu. Niektóre ze zwierząt wprowadzano też na chwilę do domu. Na posesję zapraszano również zwierzęta leśne, aby także mogły się posilić. A teraz, czy na pasterkę przychodzą pasterze? Coś o pasterce. Pasterka, czyli uroczysta msza święta odprawiana o północy w Wigilię Bożego Narodzenia, swoją nazwę zawdzięcza pasterzom, który ja, którzy jako pierwsi przybyli pokłonić się małemu Jezusowi. Pierwszą w historii Kościoła pasterkę odprawił papież Grzegorz czwarty w czwartym wieku. Ma więc ona wielowiekową już tradycję. Obecnie najbardziej uroczyście odprawiana jest w Austrii, Bawarii, Hiszpanii, Włoszech, Irlandii Północnej oraz w Polsce. Jest najważniejszym dla katolików nabożeństwem bożonarodzeniowym.
Kiedy świętować? Czy wiesz, że nie od razu rozpoczęto obchody Bożego Narodzenia w grudniu? Tak. Przez długi czas trudno było ustalić jedną datę. Świętowano w styczniu, marcu, kwietniu, a nawet w maju. Ostatecznie wybrano datę dwudziestego piątego grudnia, dzień przesilenia zimowego, które w większości kultur było okazją do świętowania odradzania się słońca. Chrześcijanie utożsamiali się z, z nim Chrystusa, nazywając go Słońcem Sprawiedliwości. Kolędnicy. Tradycyjnie wyruszali w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, gdy w kościele obchodzone jest wspomnienie świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Kolędnicy to przebierańcy, którzy chodzili od domu do domu z radosnym śpiewem, okrzykami i życzeniami noworocznymi. Jasełka. Jasełka to przedstawienia teatralne opowiadające historię Bożego Narodzenia. Nazwa ta pochodzi od staropolskiego słowa jasło, które znaczyło żłób. I chociaż są one bardzo popularne w Polsce, to pochodzą z Włoch. Pierwsze jasełka wystawione były w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku we włoskim mieście Greccio przez świętego Franciszka z Asyżu. Do Polski dotarły one dopiero w drugiej połowie piętnastego wieku, czyli prawie dwieście lat później. Nie wszyscy świętują tak samo. Święta Bożego Narodzenia w Polsce kojarzą się głównie z pyszną kolacją wigilijną, podczas której dzielimy się opłatkiem i spożywamy postne potrawy z pasterką o północy i prezentami, które znajdujemy pod choinką. Ale nie we wszystkich krajach europejskich te elementy, bez których my nie wyobrażamy sobie świąt, wyglądają tak samo. Na przykład do wigilijnej kolacji zasiadają zupełnie. Nie zasiadają zupełnie Anglicy, Belgowie, Holendrzy, Francuzi i Hiszpanie. Dla mieszkańców Półwyspu Iberyjskiego święta zaczynają się o północy podczas pasterki, a do uroczystego posiłku, podczas którego spożywają między innymi ryby oraz ciasto, w którym ukryte są wewnątrz drobne upominki, zasiadają po nabożeństwie. Hiszpanie zamiast łamać się opłatkiem, dzielą się słodką chałwą. Po posiłku rodziny wychodzą na ulicę, rozświetlone tysiącami kolorowych lampek, by śpiewać i tańczyć aż do śniadania.
Dziękuję Wam wszystkim, kochani, bardzo. Życzę Wam oczywiście wspaniałego czasu, dużo śniegu i mnóstwo, mnóstwo wspaniałych prezentów pod choinką. Dziękuję za uwagę i dobranoc. Pa, pa!